Centra mają służyć, oczywiście to jest projekt, który jest kontynuowany. Pierwsze centra powstały w Wielkopolsce i na, w Opolszczyźnie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Po pierwsze, centra nie są finansowane z budżetu państwa, tylko z, ze środków europejskich, z Funduszu Azylu, Migracji i Integracji.
Mhm.
To pierwsza rzecz. Więc pierwszym zakłamaniem jest to, że polski podatnik się do tego dokłada. Dokładają się wszyscy podatnicy europejscy, bo to są środki europejskie. Centra mają drugie, druga, drugi mit, który, czy fałsz, dezinformacja, która się pojawia, to jest to, że tutaj będą przyjeżdżali teraz wszyscy nielegalni, to ma być dla nielegalnych osób. Nie, to ma być dla osób, które są legalnie przebywają na terenie naszego kraju, dla wsparcia w integracji z polskim społeczeństwem, dla organizowania przede wszystkim pod kątem działań informacyjnych, pod kątem działań miejskich, miękkich tak zwanych, czyli również szkoleniowych. Czyli po to, żeby osoby, które legalnie przebywają w Polsce, chcą w tej, w tej Polsce zostać, integrowały się z naszym społeczeństwem. I po to, po to mają być te, te centra integracji cudzoziemców. Rola Urzędu Wojewódzkiego jest, projekt, projekt prowadzi w ogóle samorząd województwa. Uderzanie dzisiaj w samorządy Ostrołęki, Radomia jest czystym populizmem.